No nic, idziemy na spacer.
Lolka dłubne i w kimę.
Ty, ale tam zamknięte, cholera.
Ja takich rzeczy się uczyłem, nie? No, matematyka była bardzo zaawansowana.
Dziękuję. Bardzo dobra kolacja.
Tak, to był długi dzionek.
Bardzo dziękujemy. Dzień był też bardzo fajny. A muszę się przejść, bo jeszcze lody.
<laughs> Jesteśmy tak napasieni, ale jeszcze oczywiście loda wciśniemy.
<laughs> Muszę wejść.
Deserek musi być.
Super.
Mhm.
Tu co jest?
Poczekalnia. Nie strasz ludzi.
No nie straszne, dobry wieczór.
Wejście i wyjście. Tak, w ogóle całkiem inny świat znowu, nie?
Wszędzie, w ogóle tutaj wszędzie śmierdzi jakimś asfaltem takim, nie?
Asfaltem.
Po prostu. Śmierdzi asfaltem. Tu w tej okolicy, bo tam wcześniej to tak nie było, nie? Zapraszamy, zapraszamy.
Ale pan Burak był.
Daleko? Nie. 40 minut.
Jakie 40 minut? Gdzie? 10 kilometrów nam zostało i tak długo?
<laughs> Jo, to. A, miałem wysłać Markowi zdjęcie. Piona! <laughs> Sorry, stary, ja głośniejszy jestem. <laughs> Ale przeprawa fajna. <laughs> Uważaj, nawrotka. O, inny świat zupełnie za górką. <laughs> A tu Francja, elegancja. Ale pięknie. Super traska tutaj.
Jaki asfalt niezły, co?
Super asfalcik i ładna droga, ładny widok. Tam patrz, jak ładnie kościół widać zajebiście na górze.
No.
Albo zameczek, ale to kościół jakiś.
Kościół, no.
Niesamowicie ładny widok musi być stamtąd. I żółte znaki ciekawe.
No. Trochę kamyczków wywiało. Przez deszczyk. Trochę dziur dla odmiany, żeby tyłeczek wzruszyć.
<laughs> Ostatnie 13 km, a będzie ładne, widokowe, kręte, asfaltowe. Jakie jeszcze?
Ekscytujące. Ciasne.
<laughs>
Niespodziewane.
Tutaj to trochę wygląda to tak jak... Gdzie? Jak na Kaszubach, o.
Nie wiem, do czego chcesz.
Na Kaszubach, tam gdzie są te jeziora, to jest podobne widoki są. Piękna sprawa. Tu mi się podoba ta droga. Rewelacja. Palcie licho tam w te dziury.
Dla mnie trochę zbyt niespodziewana.
Miejscami.
Nie lubię takich, wiesz, że nie widać, gdzie zakręt idzie. Przy samym domu ciasno, a z naprzeciwka samochód. Ue.
Coś się tu działo. Musimy zwolnić, bo chłopaki się zabłądzą.
Nie ma innej drogi na szczęście.
Nie mamy myślisz innej, bo nam pokazuje tu, że w lewo.
Nie wiem, no.
Nie pojechałabyś nigdzie indziej, nie?
No pewnie bym ujechała główną, no jak wiesz, chyba już zobaczyli, że jak skręcamy, to czekamy na nich, nie? Schodzi. Niby masz spalanie 4,8, a tak szybko ci ubywa.
Może nawet mniejsze mam. Teraz.
No, teraz pewnie ze 3,2. <laughs>
<laughs>
No mi z 5,9 chyba, tak? Zeszło na 5,2.
To? Nie, ja miałem 5,9.
Nie, ty miałeś 4,9 chyba. Się dziwiłam, że tak mało masz.
No co? Ja mam teraz 4,7.
A miałeś 4,9.
No to cały czas spada.
A ja miałam 5,8 i teraz mam 5,2.
No, zawsze w górach jak jesteśmy, to jest niskie spalanie. Ale to u ciebie większe, tak? 5,2?
Tak, bardzo duże ja uważam, jak na taką jazdę.
No, faktycznie. Ale najlepsze jest to, że wtedy jak ja ładowałem ostro z chłopakami, to miałem 5,5 czy 5, o, 5 coś.
No.
Gdzie był cały czas ogień, opór. A w Dziewionie to jest od razu 15.
O, dziurki będą.
Zamek widać? Gdzie on jest? W ogóle jakie chmury tam jakieś. No dobra.
Nie ma zamku. Przenieśli gdzieś zamek.
No nie, no to tutaj było.
No wiem, ale nie ma.
No kurde, teraz jak tam dojechać?
A to nie masz wprost wpisane?
Mam, ale z tej strony nie jechaliśmy. A tu jakieś objazdy.
No to ważne, żebyśmy trafili tam, gdzie nawet wtedy byliśmy.
Objazd do Rudna, prosto. A, tak.
A tu zawracaliśmy tutaj. Ale to była zła droga. W końcu nie, czekaj, tu z Laksą zawracaliśmy, dobra, to teraz będzie gdzieś w lewo. Tam będzie napisane objazd do Rudna.
Czekaj, jak? A, no tak. I prosto. Patrz, jakie chmury, kurde.
No, tam wygląda, jakby padało, nie?
To już nie chcę motorem jechać na kolację. <laughs>
Haha! Jeździć, jeździć, jeździć.
Gdzie ten zamek? Tam widać zamek.
Tak, bo musimy tam jechać prosto, no.
<laughs> Nie ma radości. <laughs> Uwaga. <laughs> Siedzą dętki, zobacz. <laughs> To co? Pięknie, co? <laughs> Dawaj, chodź Marek. Ania, no chodź. Chodź, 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 chodź do nas. <laughs> No, tak jak zaczynaliśmy, to tak kończymy. Piąteczka. Daliśmy wszyscy radę, zajebiście. <laughs> A najlepiej. Ale jak Ania fajnie powiedziała, mówi takie no, spełnił moje marzenie. A Laura, ja też mam marzenie, ja też. Na gumie pojechać. <laughs>
Nie.
Spoko.
Mama to się tak bała i teraz...
Nie, fajnie, fajnie było. A i tak całe nie zrobiliśmy, co zaplanowaliśmy na dzisiaj. Fabiq tam jeszcze, wiesz, drugie tyle na dzisiaj zaplanował.
No to już tempo pewnie musiałoby być.
Ale u nas chłopaki też planowali więcej, na szczęście nie dali rady.
Fajnie było.
Mów o sobie.
Powiem ci, ja naprawdę fajnie.
Nie jestem w stanie policzyć.
Będziemy cię liczyć dzisiaj wieczorem.
Nie jestem w stanie już policzyć siniaków. Już jest za dużo.
Niż chcieliśmy, mniej niż
Dało.
Z takich na pierwszy rzut to tu.
Zapłon wyłącz!
Tu na udzie taki. I 1000 małych kropek. Ale najbardziej mnie zastanawiają siniaki, mam taki 1000 małych kropek, jakby ktoś palce powbijał. Tak o.
Za rok to będę tam z wami po lasach.
Daj Boże.
Tak, szybko się ogarniemy.
To bierzesz większy kredyt na dwa motory. Tak, tak.
Ale motorami, nie?
Ja mam
Kluczyk leży tam, gdzie składłyście, bo nie wiedziałam, czy wiesz.
Wrócimy wcześniej, no. Ja chciałam się umyć.
No to szybciutko.
A to wy już jedziecie?
No zaraz będę.
Ale wy
A my czym mamy jechać?
Motorami czy
Motorami.
No gdzie? My nie. No my przyjechaliśmy, żeby się ogarnąć.
Nie, no to trzeba ustalić. Bo my tam na 19 mieliśmy teoretycznie być, nie?
No niby Oskar mówił do 20.
No ale jest ze wpół do.
To Ania pytaj Oskara.
Dopasujemy się, nie?
Jak jedziemy?
O, cześć Marcin!
Jak mamy jechać motorami, to ja...
Jak było? Opowiadaj.
Kładłyście.
Wspaniale, jak tam młoda? Panie, to jest...
Znaczy, tak o, to tak, ale kiedyś tam z kolegą.
Jeszcze taka mała rundeczka. U nas to zapiekanki na tym, na dworcu kolejowym, a tutaj proszę bardzo, restauracyjka. I jeszcze trochę się przejechaliśmy, a co? Fajna sprawa. Słuchajcie, to jest dworzec, nie? I to jest miejsce, gdzie zrobiono restaurację. To włoską i to nie byle jaką, ma bardzo dobre opinie. Naprawdę. Niezłe miejsce, co? Nagrywam siebie, żeby nikogo nie łapać. Nie na dworzu, całe szczęście, bo jest tu gorąco. Ale spoko, naprawdę. Całkiem ciekawa opcja. Już masz dość?
Jestem tak najedzona, że mój brzuszek się ledwo toczy już.
O, będzie jeszcze. O, poczta jest. O.
Tyle odchudzania i jeden wyjazd.
<laughs> I pozamiatane.
Tak.
Ogólnie to w ogóle jak ciepło jest, co?
Tak.
Cały czas. Teraz też.
Z 24 stopnie chyba jest. A jest 21 godzina.
Pięknie. No dawaj tu rundę przez parking. To chyba te chmury, co widzieliśmy, to po prostu smog jakiś jest może.
Możliwe, no.
No nie?
Tak.